Witam serdecznie wszystkich w Lipnie. Mamy przyjemność tutaj gościć najlepszych zawodników w Polsce, ale również z Europy. Liczymy na dobre ściganie, na dobrą pogodę. Życzymy wszystkim szczęścia, wysokich lotów i przede wszystkim bezpiecznych zawodów.
Zawody wszystko podobało się. Tor był najlepszy, ale wyścigał się z Gazdaj.
Jechało mi się dzisiaj dobrze. W pierwszym biegu miałem holeshota i wygrałem wyścig. W drugim wyścigu też miałem holeshota i też wygrałem. Było ciężko, bo były dziury i na początku było błoto.
Tutaj z Gabą miałem, szczególnie w drugim wyścigu, gdzie Gaba wygrał start, ja byłem drugi. Wyprzedzaliśmy się kilka razy i była fajna walka, także myślę, że tutaj podobało się kibicom.
O dziwo nawiązałem walkę z Tomkiem Wysockim, także wydaje mi się, że idzie to w dobrym kierunku. Coś żeśmy się tam pościgali, powymijali, także fajnie, że coś się działo. No i skończyłem drugi, także nie jest źle, jesteśmy zadowoleni.
Myślę, że był to najlepszy wyścig w tym roku Mistrza Polski, także mam nadzieję, że wszystkim się podobało.
Dzisiejsze wyścigi przebiegły ze zmiennym szczęściem. W pierwszym wyścigu byłem drugi, Maciek Zdunek był ode mnie szybszy. W drugim wyścigu trochę miałem więcej szczęścia. Akurat na nieszczęście dla Maćka Maciek się przewrócił i spokojnie dojechałem do mety jako pierwszy i tym sposobem wygrałem dzisiejsze zawody.
Zawody poszły mi bardzo dobrze, zająłem pierwsze miejsce w pierwszym wyścigu od początku do końca. W drugim biegu ze startu byłem drugi. W drugim zakręcie już wyprzedziłem na pierwszą pozycję.
Today was very nice day, very hard track, but I won the second hole shot. I'm very happy with my victory today.
Wczoraj dwa zwycięstwa w klasie MX Open, dzisiaj w klasie MX2 również dwa zwycięstwa. Było tutaj mnóstwo kibiców, też jestem u siebie na torze w klubie, także bardzo dziękuję wszystkim za przybycie, wszystkim moim sponsorom.
Zakończyliśmy trzecią rundę Mistrzostw Polski w motocrossie ORLEN MXMP, która odbyła się w Lipnie. Pogoda dopisała, warunki były wyśmienite. Czasami bywało ciężko w zakrętach, ale zawodnicy poradzili sobie świetnie. Już teraz zapraszam Państwa i kibiców do Gdańska.